Ogólnie zamiłowanie zaczęło się z 10 lat temu. Zacząłem szukać starszych samochodów. Posprzedawaliśmy ogólnie kilka. No i aktualnie szukamy takich nietuzinkowych samochodzików do swojej kolekcji. Jednym z nich jest właśnie Cadillac, który trafił przez przypadek w nasze ręce z 41 roku. No taka perełeczka, że tak powiem, nasza. Ogólnie razem z kobietą się tym zajmujemy. Próbujemy jakoś to kręcić. Ona wspiera mnie, wyszukuje ze mną takich zabytków. To jest właśnie to, że to jest coś innego niż poprzedni samochód, który ma Kowalski i który jest wszędzie na każdej ulicy. To ogólnie takim samochodem się, można ciężko powiedzieć, że to się jeździ. No ogólnie te samochody pływają już, bo one nie mają amortyzatorów, bardziej resory. To jest właśnie fajne w tym, że fakt faktem, że słyszysz ten samochód, nie jest to wygłuszenie jak w XXI wieku, ale jest frajda, naprawdę frajda, jak się przejeżdża, ludzie pokazują rączkę, że się podoba, no i to jest to właśnie. Ten samochód został znaleziony ponad miesiąc temu na internecie. Znalazłem go przez przypadek, szukając, wiadomo, z lewej strony kierownicą w Anglii. Udało się tam troszkę pozbijać ceny. Dowiedzieliśmy się jego historię. Ogólnie ojciec w 15 roku sprowadził z Teksasu 4 takie samochody, coupe, kabriolet, sedan i hatchback. No i ojciec odszedł, a jak to rodzina wysprzedawała kolekcję, no i akurat ten ostatni został do sprzedania. I tak również on z Teksasu był sprowadzony w końcówką 14 roku do Anglii. No i w Anglii tam w stodole grzecznie czekał na nas. Chcemy ten samochodzik zostawić dla siebie, żeby u nas posiedział troszkę czasu i pocieszył to oko, te dzióbki, żeby się uśmiechały przy nim cały czas.
Zwykłe samochody to wiadomo, te standardowe to się szybko nudzą, szybko się sprzedaje, bo to wartości traci, a taki samochód jednak wartości nie traci, trzyma wartość, nawet rośnie, codziennie jest lepsza cena, dlatego to się trzyma te samochody. Wiadomo, jak ma się nóż pod gardłem albo coś się okazja trafi inna, no to wtedy trzeba poszukać, sprzedać jeden samochodzik, żeby drugi, następny jakiś fajniejszy się trafił i cieszył dalej. Ten samochodzik no to ma pod maską 5,7 litra silniczek 150-konny, V8, która bardzo fajnie brzmi, słychać na niskich obrotach, to jest cichuteńka, że każdy myśli, że to jest elektryk poprzerabiane, ale nic tam nie jest z nią. No, mieliśmy kilka przypadków, hamulcy nam brakło, to też sobie całe szczęście ręcznym radziliśmy. Chłodnica nam w trasie też strzeliła, ale no to są takie w zabytkach, to normalna rzecz, która zawsze coś może wyskoczyć. Najważniejsze, żeby nie przejmować się i iść do przodu i sobie poradzić, żeby to było wszystko ułożone i do przodu jechać. Ten samochód służy do wożenia nas, żeby sobie pojechać, przejechać się i cieszyć się. Cieszyć się po prostu przejażdżką, enjoyować. Ogólnie no, przejażdżka takim samochodem no to jest mega przyjemność. Kto nie spróbował, to proponuję, żeby po prostu wsiadł w taki samochód i się przejechał i zobaczył, to jest całkiem inna jazda niż nowym samochodem. No na pewno nas połączyło, bo jestem 81 rocznik, a on ma 81 lat. No to też coś nas połączyło, coś jest fajnego w tym. Ale to tylko cyferki są, no, ale no jest mega fajne, to muszę przyznać.